Dzień dobry bracie, bracia i siostry. Tu mówi brat Zbyszek. Witam. Brat miłości Emanuela. Emanuela. Jedynego Boga. Prawdziwego. To jest Mateusza też, tak jest napisane w naszym Bracie w Chrystusie. Mateusz tu napisał, podobieństwo jest pszenicy i konkolu. Tak więc to, co jest pszenicą i konkolem. Inne podobieństwo podał Chrystus i mówiąc: podobne jest Królestwo Niebios do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Tak? A kiedy niektórzy spali, spali z braku też tej miłości, tak? Spali to znaczy nie szukali prawdy. Ale jedyną prawdą jest Chrystus. I kiedy spali, przyszedł jego nieprzyjaciel i nasiał konkolu między pszenicę i odszedł. Też rozsiał kłamstwo, tak? Ale prawdą jest Chrystus. Patrzcie, tam rodzina pojechała. Dzieci, żona, mąż. Konkolu między pszenicę i odszedł. A, a gdy zboże podrosło, wydało owoc. I wtedy pokazał się też konkol.
Przyszli więc słudzy gospodarza, słudzy Boga. Gospodarz to jest Ojciec. I powiedzieli mu: Ojcze, czy nie posiałeś dobrego, czy posiałeś, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swojej roli? Skąd więc na ma on konkol? A ojciec powiedział: to nieprzyjaciel, a nieprzyjacielem to są ci, którzy nie chcą przyjąć Chrystusa. To nieprzyjaciel uczynił, a słudzy mówią do Boga: czy chcesz więc, abyśmy poszli i wyrwali go? A Bóg odpowiada: nie, abyście czasem, wybierając konkol, nie powyrywali wraz z nim i pszenicy. Tak powiedział Bóg, Ojciec. Pozwólcie obydwum róść razem aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw konkol i powiążcie go w snopki na spalenie, a pszenicę zwieźcie do mojej stodoły, do mojej świątyni, do mojej miłości, bo jesteśmy tą miłością w Królu Ojcu Chrystusie Emanuelu. Proszę bardzo.
Rowerki, rowery, przyroda, natura jest w naszym Ojcu. I bądźmy w tej prawdzie. Bądźmy tą prawdziwą pszenicą. Ewangelia Mateusza, rozdział trzynasty i werset trzydziesty ósmy do czterdziestego trzeciego. Rola zaś to świat, a dobre nasienie to synowie i córki królestwa. Konkol zaś to synowie złego, a nieprzyjaciel, który go posiał, to diabeł. A żniwo to koniec świata. Żeńcy zaś to aniołowie. Jak tedy zbiera się konkol i pali w ogniu, tak będzie przy końcu świata. Pośle Syn Człowieczy swoich aniołów i zbiorą z królestwa Jego wszystkie zgorszenia tych, którzy popełniają nieprawość. Bądźmy w tej prawdzie, jakim jest nasz Ojciec Król Chrystus Emanuel.